Na dzisiejszą pakę trafia kolejny robot do testów. Luba Mini AWD LiDAR. Delikatnie. Jeszcze ładnie pachnie świeżością. Quick start. Krok po kroku, co musimy zrobić. Moduł LiDAR, instrukcja obsługi, zasilanie, jakieś akcesoria, fajny pędzelek. I tu się czai nasza bestia. Zaraz montujemy moduł LiDAR. Chodź tu. Zdejmujemy sobie to pokrywę. Trzy różne kabelki. Nasza czapeczka, nasz LiDAR. Czarny, kabelek biały. Tu jest takie wcięcie. Ściskamy i sobie skręcamy. Właśnie tak to wygląda. Ładnie układamy sobie te kabelki. Z wyczuciem dokręcamy. No, witamy w kolonii.
Witamy w kolonii.
Jedna tarcza tnąca, 6 noży tnących. Domek. Daszek nie daszek, tu mamy już taki garaż, standardowy garaż od MAMMOTION, gdzie tego robota będziemy trzymać obok tych pozostałych dwóch. Będę się wspomagał troszeczkę latarką. Ciemno niesamowicie, jest 19, już jest ciemnica totalna. Ustawmy sobie to w miarę równo. No. Do połączenia trzeba sieć Wi-Fi. Na sam początek, żeby wszelkie aktualizacje przeprowadzić i tak dalej. Dobra, zróbmy tę aktualizację. 1.13 do 1.14, więc coś takiego większego widzę. Jakaś wiązka spuszczana, nie wiem, czy to jakiś negatywny wpływ na obiektyw będzie mieć. Sieć mi, Artur. Pomożesz mi, chodź, chodź. On ma tu latarkę? Ma. Weź tą zakrętarkę. Dobra. Robot wiedzie, ma stację dokującą. Mamy tak, iNavi NetRTK, czyli używamy połączenie sieciowe do pozycjonowania robota, albo stację referencyjną, taką fizyczną. No i teraz musimy sobie kod znaleźć. Ja sobie tego robota skonfiguruję i jakoś wam to później pokażę. No po prostu musimy dodać stację RTK do tego robota, wpisując tam ten numer LoRa i on będzie po prostu wspomagał pozycjonowanie Luby Mini LiDAR. To są oczywiście cały czas testy. Zaraz sobie włączymy koszenie. Dwie rabaty kwiatowe, zaraz zobaczymy, jak będzie kosił dookoła, bez obrzeży i tak dalej. Mamy też kretowiska, zobaczymy, czy robot sobie je rozjedzie. Trawnik pochyły, niedoskonały. Może się zajmiemy w przyszłym roku nim dokładnie. Dobra, zaznaczam i uruchamiam koszenie, bo już kurczę późno się robi. Ustawienia mamy takie, troszeczkę sobie niżej kośmy. Prędkość zadania 0,3. Może być. Koszenie stref niedozwolonych 2 razy powiedzmy. Obwód 3 razy. I w sumie tyle.
Początek i startujemy pracę. Według aplikacji mamy tu 444 m2 i robot będzie kosił 321 minut. Oczywiście działający podgląd mamy, tu widzicie moje nogi. Robocik oczywiście widzi mamę, jak sobie tu spaceruje z wiadereczkami. Wystarczy dostęp do internetu. O, proszę bardzo, to działa. Jak fajnie śmiga?
Tak, co mam.
Śliweczki mamy oczywiście, jakieś arbuzy, jakieś pomidory.
Tak,
Pierwsze nocne koszenie mamy za sobą. Wygląda to całkiem nieźle. Przejazdy bardzo ładne, proste. Widać, że jeździ po kretowiskach, po mokrej trawie. No nic, testujemy dalej. Robot cały czas kosi podwóreczko, już praktycznie końcówka. Zaczyna się robić zimno już ten weekend. Robot, kot. Trawnik wygląda w następujący sposób. Jest równo, ładnie przystrzyżone. Mimo że już kosi tu chyba szósty raz albo siódmy. Chciałem sobie 2-3 tygodnie pokosić, zanim coś powiem o nim więcej. No jak na razie ani razu się nie zawiesił, więc jest naprawdę dobrze. Delikatne zniesienie nie jest żadnym wyzwaniem. Podjeżdża sobie. Naprawdę kosi bardzo ładnie. I kotek też się nie boi robota. Kotek sobie liże jajeczka. Kretowiska może nie są jakieś duże, ale zostały pominięte. Możliwe, że przez to, że kretowiska są mokre, mógł poczuć jakiś opór, nie wiem, nie powiem. Nie widziałem, nie byłem przy tym. Tutaj na przykład rozjechał. Czy kotki się boją robota? Oczywiście, że nie. Kotek w trybie bochenka. Siedzi sobie i się przygląda, jak robocik pracuje. No ale tu już podjazd taki jest spory. I patrzcie, bez problemu. Patrzcie. Bez problemu podjeżdża w górę. Podoba ci się robot? Podoba. Robot poszedł się naładować. I dostajemy powiadomienie. A jak sobie Luba 2 radzi przy takiej wysokiej trawie? Troszeczkę tu zaniedbałem, bo parę dni deszcz padał. Ostatnio się cieszyłem, że kreta u nas nie ma, to <laughs> tego samego dnia zaczęły się pojawiać kretowiska. Efekt wygląda w następujący sposób. No ja kosi chyba na 70 mm tu. No to już za duża trawa jest, nie ma co. Dajcie spokój. Montuję sobie film, włączam podgląd i mogę sobie zobaczyć, jak robot pracuje w nocy.
Patrzę, no nie widzę postaci.
Idzie.
Ktoś, kurczę, idzie tutaj do magazynu. Nie widać nikogo, nie widać żywego człowieka. UFO, normalne UFO. Ja we wszystkim w dzisiejszym odcinku pierwszy, trzeci dzień jesieni. Powiem, że u nas największy przymrozek był. Chyba było -2 lub 3. Także ja dzisiaj kurteczka, dresiki. Oczywiście idę zaraz po tym, po nagraniu tutaj tego idę pobiegać.
Spacerek.
Zażyć świeżego <laughs> powietrza. Zobacz, jak on wygląda. Jak prawdziwy pracownik. <laughs> To światło zapalił.
A, już włączył sobie światełko, tak, tak.
Ciemno mu się zrobiło.
Pewne drobne minusy, jeśli ktoś na przykład nie ma zaprojektowanego dobrze ogrodu, takie dzikie, no to one nie są dokoszone.
Ale to jest dzika rabata, wiesz, ona jest... To jest dzika rabata. Tutaj...
Każdy taki zwis, robot to widzi, no i omija.
Właśnie. Odczuwa to, że tutaj jest jakaś przeszkoda i nie wjeżdża. No i tak jak widzisz tutaj, tam gdzie jest ten zwis, prawda? Także tu jest wykoszone. No i co ty się dziwisz? To jest dzika rabata, obsługuje tutaj babcia. Babci to nie zależy. Babcia się cieszy, że jest trawa wykoszona.
Tak.
No i dla wszystkich babci można kupić na dzień babci takiego robota.
Te ostrze jest po środku, po bokach jest ileś tam centymetrów przestrzeni wolnej na konstrukcję tego robota. No i tyle, tego nie przeskoczymy. Tak samo tyczy się to obrzeży, prawda? Jeśli mamy opaski z kostki o szerokości powiedzmy, nie wiem, 20 cm,
Tak. Nawet 10. Żeby sobie zajechał na kołem po prostu.
20 jest fajnie.
To wystarczy 10.
Tak, aby sobie zajechał kołem, prawda?
Tak, tak. To też nie dokosi, no to ale to jest normalne, no.
To no nie przeskoczymy tego.
To trzeba posprzątać, pierwsze.
Albo mamy opaskę, <laughs> albo musimy sobie dokosić raz w tygodniu pod kosiarką. Tu nie ma się czego przyczepić, naprawdę. Jak ma być równo, to jest równo. Dobrze jest pozycjonowany ten robot.
No jest nierówne, ja to myślę to wyprofilować. Słuchaj, jak będzie trochę czasu, jak my się troszeczkę tu obrobimy, to nawieziemy z...
No co tu profilować na to? No to tak naprawdę można przeprowadzić wertykulację, aerację.
Jaka wertykulacja racja, o czym ty mówisz?
Wertykulacja, czyli zruszenie tej martwicy, a aeracja, czyli takie dziurkowanie tego wszystkiego.
To dziurkowany...
I później trzeba przesypać to piaskiem, chyba rzecznym, czy jakimś tam, czy kwarcowym, coś tam, coś tam. I nawozić oczywiście, prawda? I dosiać ten trawnik. Jedzie jak czołg, jak wóz bojowy. Natomiast czy pozna kreta? O, krecik spadł. Krecik uratowany.
No tak, to można jako imitację kreta, jakiejś tam wiewiórki.
No jest, tutaj mamy zwierzątko, mamy małego kotka. Mały kotek wlazł pod robota i jednak przeżył. Małe dynki jabłka potrafi zjeść. Butelkę z wodą? Bez problemu. No.
A rzuć jeszcze raz rękawicę.
<laughs>
No ale to nie, no test nie jest rzetelny, no.
No.
Po prostu, no, oślepiłeś go.
<laughs> Został oślepiony.
Oślepiłeś go.
Test pokazuje, że moduł wizyjny faktycznie jest modułem wizyjnym. I po wytarciu już pracuje dalej.
I się wkurzył, zagniewał się już na ciebie, widzisz? Już, nie będzie cię lubił. Musiał się obejrzeć dookoła.
Pozycjonuje się teraz. Puszcza wiązkę laseru dookoła i robi sobie mapę. No. Latające dynie. To luz. Nie no, takie przeszkody to bez problemu wykrywa. No i teraz ma dynię i to.
Slalom.
Tak jest. Bez większych problemów.
Ale zapierdzielony jak...
Już najwyższa pora, żeby go umyć. Nożyki akurat wyglądają dobrze. Trawka i start. I
A on by się nie łączył?
musimy włączyć go. Jeśli go przychylimy aż tak w taki sposób dramatyczny, to musimy go uruchomić później.
Aha.
<laughs>
Co to dyńka do niego?
On po takich rzeczach przyjeżdża. I to nie ma problemu. Jeśli piesek narobi, no to on przyjedzie po tym i póki to nie jest wielkości kopca kreta, to nie rozbryzga tego.
No właśnie tak mnie zastanawiałem.
Najgorzej, kiedy się nalepi na te przednie koła, które mają te garby takie. No musimy na świeżo to posprzątać, no bo później jest no, twardo.
A, przestraszył się troszkę, widzisz?
Spoko, spoko. Napęd 4x4 robi robotę, w każdych warunkach sobie poradzi. Pod drzewkami również przez ten moduł LiDAR. Naprawdę technologiczna bestia. No nic lepszego na obecne czasy nie ma. To jest chyba szczyt technologicznej możliwości pozycjonowania i wykrywania przeszkód.
Na dzień dzisiejszy.
Firma MAMMOTION jako pierwsza wprowadziła LiDARa z wspieraniem przez RTK. RTK może być fizyczną anteną, tak jak my tutaj mamy, albo przez usługę NET RTK, iNAV, tak ta usługa się nazywa po prostu. Wtedy robot łączy się z satelitami przez sieć internet.
Jastrząb. Weź daj mu zbliżenie.
Nie powinniśmy kierować obiektywu na moduł LiDAR, ponieważ może nam uszkodzić.
Nie rozumiem.
Robot wysyła wiązkę laseru.
No.
Jeśli nagrywamy go telefonem, on potrafi tym laserem wypalić nam matrycę.
Aha, żeby nie wypalić oczy.
Uważamy. Również tu lubę ustawiłem, żeby kosiła sobie w nocy. I również trawnik jest perfekcyjnie przystrzyżony. Tu była deczko wyższa trawa i tak wygląda po skoszeniu. Faktycznie to trawa wysoka, mięsista. No i została skoszona. No normalnie ten robot takiej trawy nie powinien kosić. On kosi co drugi, trzeci dzień po centymetrze i trawnik jest cały czas pięknie zadbany. Tak roboty się prezentują. Luba 2 zdecydowanie jest lekko większa. Dwie tarcze tnące, po 6 noży tnących, szerokość robocza 40 cm. Dzisiejszy bohater odcinka. I widzimy tu od spodu efekty koszenia w nocy, mokrej trawy, jeżdżenia po kretowiskach. No jest mocno zasyfiony. Jak te nożyki? Nożyki cały czas wyglądają na ostre. Mamy tu kilka drzewek i mogę sprawdzić, jak sobie robot radzi w takich już naprawdę ekstremalnych warunkach, jeśli chodzi o pozycjonowanie i przeszkody. Tu również ma wykosić, a tu tą porzeczkę nawet nie zaznaczyłem. Zobaczymy, jak sobie ją wykryje i ominie. Kitka! Wiesz co, ciebie się tu <laughs> nie spodziewałem. Teraz się skupiamy tylko i wyłącznie na tym pozycjonowaniu i radzeniu sobie z przeszkodami. Samo koszenie tu ciężko jest ocenić, no bo to nie jest trawa do koszenia. To jest taki mój mały poligon doświadczalny. Kurde, fajnie. Przejeżdża przez takie ciasne szczeliny. Tą porzeczkę nie zaznaczyłem.
Może się pokazać, jak sobie poradzi, ok. Poczuł bumperem. To jest w końcu light. Kurcz. Widzicie ją? Tu jest. Objeżdża, dobra. Czyli tak jak powinno być. Tylko dowodzi, że nie musicie drzewek takich o... Takich większych drzewek nie ma co zaznaczać, nie ma co wykluczać z obszaru koszenia. Robot sobie sam poradzi. Skocz na robota. Skocz na robota, dam ci whiskasa. Pokażę ci prawdziwą technologię. Zobacz sobie gospodarstwo w 3D.
Oj, strasznie to wygląda jak jakiś sieć połączeń mrówkowych.
Tak to wygląda. Mamy tu. Tu jest stodoła. Tu jest suszarnia. Tu mamy tunel. On sobie zrobił mapę 3D i tak się spozycjonował.
O kurczę.
Przejechał 73 km już łącznie i kosił przez 80 godzin.
O kurczę.
To jest wszystko prawidłowo, się zgadza. Jak jest trasa ładowania, czyli mam włączone tak, żeby podążał za granicą. No i metoda zawracania również, zawracanie etapowe wtedy.
Ale on co sam dobiera, czy ty mu tak wybrałeś opcję?
Ja mu to ustawiłem. Ja tak ustawiłem sam. Jeśli mamy taki słupek, to po prostu no tak to będzie wyglądać. Ominie go sam. Nie musimy go mapować, tak samo jakieś drzewka. W szoku jesteś.
Powiem ci, że no, ma taka technologia, wiesz, pamiętając co było kiedyś, to troszkę jestem w szoku. A czy nie, wiem, w szoku, no to miły taki postęp, który coś usprawnia.
I może go mieć każdy. Każdy z nas.
Może mieć każdy właśnie.
Wystarczy go kupić na Amazonie, ewentualnie na stronie głównego producenta.
Wystarczy, wiesz, to co sprawia, że człowiekowi jest lżej, że już nie musi pewnych rzeczy wykonywać, takich prostych rzeczy. No to cieszy, jednym słowem. Zobacz, czy sąsiad miałby jakieś pretensje, jakby usłyszał tylko te furgoczące liście?
Absolutnie nie.
No, przecież w obiad się nie kosi, bo jest gorąco. Mówimy oczywiście o lecie. Piątek, sobota, przyjeżdża ktoś sobie na przykład na jakiś domek wypoczynkowy czy coś, a sąsiad mu kosi trawą. Prawda? Zamiast mieć spokój, to kosi kosiarką spalinową. A tak, zobacz, cichutko, nic nie słychać. O, patrz, widziałeś, jak się ładnie odbił? Delikatnie mu się zderzak ugiął. Zobaczymy, jak on tutaj się obróci. No, z jednej strony, z drugiej strony. No, ja bym też lepiej bym kosiarko też nie zrobił. Także kończymy dzisiaj taki podsumowanie, chyba ostatni nasz odcinek z tymi robotami MAMMOTION w tym roku.
W tym roku.
A co? Może coś na drugi rok będzie. Także do następnego. Kurczę, jak zimno. Może coś od śniegu, co? Może jakieś odśnieżanie automatyczne. Wszystko do przemyślenia.